Dzień dobry dla telewizji T V O K Koszalin, Grzegorz Kostecki. Dzień dobry. Rozmawiam z, z panem Janem Dzikiem, strażakiem Ochotniczej Straży Pożarnej, tak?
Dzień dobry. Tak, z Ustronia Morskiego.
Bardzo mi, mi miło. Panowie, widzę, że wyszliście dzisiaj tutaj na ulicę, z, pod, zbieracie pod, podpisy. Co się stało?
No, stało się tak, że po prostu strażacy ochotnicy nie mają e, świadczeń e, z tytułu zwolnienia lekarskiego i zasiłku rehabilitacyjnego. Powstał komitet, e, w maju powstał komitet obywatelski pod inicjatywą zmiany tej ustawy. No i po prostu zbieramy podpisy. Potrzebujemy sto tysięcy podpisów do złożenia takiego projektu o zmianie właśnie, tak żeby świadczenia z tytułu zwolnienia lekarskiego i zasiłku rehabilitacyjnego, to jest łącznie okres półtora roku, żeby po prostu strażacy, którzy ulegną takim wypadkom, mieli za co żyć, utrzymać swoją rodzinę, za co się leczyć.
Czyli jak jest teraz? Czyli rozumiem, że w tej chwili jest jakaś patologia, jest, jest źle.
Jest źle. No w tej chwili wygląda sytuacja w ten sposób, że strażacy ochotnicy, którzy pracują na umowę o pracę, otrzymują osiemdziesiąt procent świadczenia z zusu, natomiast ci, którzy pracują na umowę zlecenie, bądź uczą się, a takich jest bardzo wielu, bądź są bezrobotni, nie otrzymają nic. Czyli ten, ten okres po prostu nie ma tego zapisu. Natomiast rolnicy, którzy opłacają składki K R U S, otrzymują trzysta dwadzieścia złotych miesięcznie. Za te pieniążki muszą wyżywić siebie, rodzinę i się leczyć.
A może tych wypadków w straży jest bardzo wiele i to jest jakieś wielkie obciążenie, jak to wygląda?
No właśnie jest niewiele, stosunkowo jest niewiele. Grupa strażaków ochotników, którzy są w systemie ratownictwa krajowego, liczy około stu dwudziestu tysięcy. Dla porównania tylko podam, że strażaków zawodowych jest około trzydziestu dwóch tysięcy, a wszystkich strażaków ochotników jest około siedmiuset tysięcy. I już tylko na te sto dwadzieścia tysięcy strażaków, którzy działają w systemie Krajowego Ratownictwa, ocenia się, że jest od stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu wypadków rocznie. Natomiast w Państwowej Straży Pożarnej tych wypadków jest drugie tyle.
Jak pan myśli, co wpłynęło że, że, że na to, że ta sprawa do tej pory nie została jeszcze uregulowana?
No być może właśnie to, że tych wypadków stosunkowo nie ma wiele. Większość z tych wypadków to są przypadki lekkie, gdzie po kilku tam dniach czy tygodniach hospitalizacji strażak jest po prostu zdrowy. Natomiast przypadków takich, gdzie po prostu wychodzi pełny okres tego półtora roku, że jest na zasiłku chorobowym, jest stosunkowo niewiele i może dlatego, może dlatego po prostu Nie było takiego echa, żeby, żeby, żeby jakoś to było głośno o, ty, o, o tych tematach. Może dlatego.
Rozumiem, czyli, czyli co, jakby pozostaje nam w tym momencie zaprosić wszystkich koszalinian na giełdę, tak?
Tak, zapraszamy, prosimy o wsparcie. Mówimy to wielokrotnie, strażak, ochotnik, tak samo jak i zawodowy, nikt nikogo nie pyta, do jakiej partii należy, prawda, jakie...
Każdy dom gasi tak, tak samo.
Tak, po prostu niesiemy pomoc bezinteresownie, nie robimy tego dla pieniążków, to jest działalność, to jest wolontariat po prostu, ludzie idą, mają taką potrzebę wewnętrzną, pomagają, natomiast no nie może być tak, że po prostu ci ludzie, którzy ulegną wypadkowi, później pozostają sami sobie, muszą sobie sami radzić, a my jako koledzy musimy po prostu zakładać jakieś fundacje, zbierać pieniążki i wspomagać tych kolegów, żeby po prostu mieli za co żyć.
No czyli no powiedzmy, no muszą, y, no nie, nie bójmy się tego słowa, muszą po prostu żebrać yy, i prosić kolegów o, o pomoc, bo jakby yy, nikt im w tym nie, nie pomaga, prawda?
Wszelkie świadczenia, jakie otrzymują w tej chwili, to są takie świadczenia uznaniowe, czyli może, może dostać, ale nie musi. My natomiast chcemy, żeby to było systemowe rozwiązanie, żeby to po prostu się należało, żeby każdy miał świadomość, że jeżeli nie daj Boże coś mu się stanie, jest zabezpieczony on i jego rodzina, że po prostu nie będzie trzeba takich właśnie historii związanych z fundacjami, ze zbieraniem pieniążków zbierać. Mamy takich strażaków, strażak ochotnik Mirosław z Chojnej stracił obydwie nogi w czasie wypadku. No jest tragedia, prawda? W tej chwili wiemy, że wprawdzie tam on dostał jakieś świadczenia, ale ma problemy na przykład z zakupem protez. No i, i
Rozumiem, czyli mamy taką sytuację, że w tej chwili strażak, który rusza do akcji, yy, podświadomie nawet może się yy, bać yy, angażować, no bo w razie czego yy, może zosta- zostać prawie sam, prawda?
jak najbardziej, jak najbardziej nam, nam jako, no powiedzmy przełożonym też jest ciężko namawiać ludzi, mając teraz tą świadomość.
Cię, ciężko w- wymagać poświęcenia, prawda?
Ciężko jest, prawda, namówić młodego człowieka, że, żeby angażował się w straży, chciał chodzić do tej straży. To, to jest masa godzin. To jest masa godzin, które trzeba spędzić po prostu w jednostce. To nie jest tak, że to są tylko wyjazdy. I, i teraz jeszcze mając tą świadomość, że jak mu się coś stanie, no to nie będzie znikąd pomocy, to jest...
Zostaje sam pra- praktycznie.
Tak. No my, my, nasza jednostka miała w ubiegłym roku około ponad sto wyjazdów. I tak to wyszło, że niektórzy ze strażaków mieli ponad sto pięćdziesiąt godzin spędzonych przy akcji.
Jeśli ktoś ma wyobrażenie, no to jest miesiąc, miesiąc prawie pracy.
No tak.
Ale jeszcze do tego dochodzą godziny szkoleń, godziny pracy przy sprzęcie, wszelkiego rodzaju zbiórek, które, czas, który poświęca się, to jest naprawdę potężny potencjał, potężna ilość czasu, tak, które, którzy ludzie poświęcają.
Ilość godzin.
I, no i teraz właśnie dochodzi do tego ta świadomość. Ciężko jest w ogóle teraz pozyskać młodych ludzi, żeby mieli chęć taką pomagać. Ciężko jest. U nas jak się rocznie uda, że dwóch strażaków, to jest sukces, można tak powiedzieć.
To jest sukces. Może też ma na to wpływ właśnie ta sytuacja, ta, ta niepewność losu yy, strażaka, prawda?
Tak, no na pewno to się przyczynia też do, te, do, takiej, do takiego zniechęcenia, że, że no, dlaczego mam ryzykować, skoro jak mi się coś stanie, no to później zostanę sam sobie, więc lepiej zostać w domu, tak?
Zgadza się. No czyli to jakby reasumując naszą rozmowę, zapraszamy wszystkich koszalinian do wspierania strażaków, bo jeśli my ich nie wesprzemy, to pewnego dnia oni mogą nam też nie pomóc, prawda? Bo ich po prostu nie będzie.
Zapraszamy i pozdrawiam.
Dziękuję pięknie za rozmowę, miłego dnia życzę.